Służyć. Te informacje, które przekazuje minister spraw wewnętrznych Tomasz Siemoniak, informując o dziesiątkach mandatów.
No oczywiście jest to dezinformacja, ale przede wszystkim jest to uderzanie w ruch obrony granic. To jest typowa narracja. Dzieje się ta narracja cały czas, z dnia na dzień, ponieważ to ludzie, Polacy, Polki i Polacy sprzeciwili się obecnym działaniom rządu, które no po prostu patrzą przymrużonym okiem na to, co dzieje się na granicy. Nie zwracają uwagi. Oczywiście nie winię służb granicznych, czyli nie winię Straży Granicznej, nie winię wojska, nie winię policji. To są ludzie, którzy wykonują polecenia, wykonują rozkazy. Wszyscy pracują, wszyscy mają rodziny na utrzymaniu, ale winię rząd za to, że w ten sposób postępuje, nie dbając o bezpieczeństwo Polek i Polaków. Narracja rządu jest jednoznaczna, tylko i wyłącznie po to, aby przekazać większej części Polaków, że nie zgadza się na to, aby zwykły Polak miał cokolwiek do powiedzenia odnośnie bezpieczeństwa nas, naszych rodzin.